Pani prezydent, nie od dzisiaj wiadomo, że edukacja i oświata to trochę kula u nogi samorządów, tylko w tym roku gmina miasta Tarnowa dopłaci do szkolnictwa 70 milionów ponad. Czy to oznacza kolejne uniepublicznienia w Tarnowie?
No, muszę się odnieść do tego, co pani powiedziała, że to jest kula u nogi. Nie sądzę. To jest zadanie własne gminy, bardzo odpowiedzialne i bardzo trudne do wykonania. Tak, rzeczywiście jest to duży ciężar finansowy od jakiegoś czasu. I ten fakt zmusza nas do podejmowania działań no, jakichś racjonalizacyjno-ekonomizujących funkcjonowanie oświaty, placówek oświatowych, edukacji jako takiej. No ale muszę powiedzieć, że te działania przynoszą efekty i to całkiem wymierne i całkiem konkretne. Tak, ale dopłaty nadal będą, dlatego że tu potrzebne są działania systemowe na dużą skalę, te, o które upominają się samorządy na różnego rodzaju forach, konwentach i na które wciąż czekamy. Natomiast w oczekiwaniu na jakieś globalne rozwiązania, globalne mam na myśli w skali ogólnopolskiej, rozwiązania, podejmujemy sami działania lokalne takie, które no, jakoś pozwalają nam zekonomizować funkcjonowanie naszych placówek. I to nam się udało. Ja mogę powiedzieć, że udało nam się zracjonalizować wydatki w edukacji. Jest to efekt paru elementów. No, działań niekiedy może trudnych, podejmowanych w ubiegłym roku i bolesnych, ale jak najbardziej uzasadnionych i celowych. I w wyniku tych działań zmniejszyła się ilość placówek przedszkolnych, ale ilość miejsc w przedszkolach jest adekwatna do ilości dzieci w rocznikach, bo przecież uruchomiliśmy Olszynową i to jest przedszkole, które jest niewątpliwym sukcesem, które docierają do nas wiadomości od rodziców, cieszy się dużą popularnością, rodzice są zachwyceni, funkcjonuje znakomicie, spełnia nasze oczekiwania. Pełną satysfakcję myślę, że możemy mieć wszyscy, bo mamy obiekt no, popisowy. I to jest jeden z elementów takiej polityki prorodzinnej, czy też tej strategii, o która jest wpisana w rozwój miasta, tworzenie Tarnowa jako miasta komfortowego, bo to jest komfort, jeżeli mamy odpowiednią ilość miejsc w przedszkolach, Publicznych głównie, ale także niepublicznych. I jeżeli mamy tak znakomicie funkcjonujący obiekt, który spełnia nasze oczekiwania i nasze nadzieje. A więc jest to efekt właśnie zracjonalizowania ilości tych placówek, ale jest to także efekt znakomitej, takiej bardziej już menedżerskiego podejścia dyrektorów do zarządzania swoimi placówkami.
Właśnie jakie korzyści wymierne ta racjonalizacja przyniosła, da się to jakoś policzyć?
Tak, da się to policzyć i to są konkretne cyfry, ale ta racjonalizacja łączy się jeszcze z drugim zjawiskiem, który na dużą skalę już drugi rok, a w tej chwili będziemy trzeci kontynuować, mianowicie termomodernizacją. Ja myślę, że ta byłaby znacznie trudniejsza racjonalizacja bez termomodernizacji. Racjonalizacja oczywiście dotyczy organizacji pracy, a więc zatrudnienia i to się udało zminimalizować nieco stosunkowo obronną ręką, wykorzystując możliwości odejść na emeryturę czy też przekierowań do innych miejsc pracy. Ale przede wszystkim jest to oszczędność na właśnie efektach termomodernizacji do 30% nawet na wydatkach, jeśli chodzi o ogrzewanie. W szkołach jest cieplej, a więc bardziej komfortowo, to zdecydowanie. Jest ładniej oczywiście, to widzimy wszyscy gołym okiem. Chodząc po Tarnowie, myślę, że te odnowione placówki rzucają się w oczy i jest taniej. Więc i to w sposób bardzo wymierny, bo 30% na kosztach mediów to jest dużo. To jest także koszt ogrzewania wody niższy, dlatego że kolektory słoneczne służą ogrzewaniu wody. Także tutaj oszczędności z tego tytułu, no one idą w miliony, to trzeba powiedzieć uczciwie.
A pozostałe oszczędności z tytułu uniepublicznienia i zwolnień nauczycieli?
No te nie są tak duże, dlatego że tutaj skala tych działań była bardzo niewielka. Zwolnień było niewiele, w sumie 40 osób zostało zwolnionych z znacznie większej liczby planowanych, a raptem uniepubliczniliśmy jedną placówkę. Więc te akurat działania nie są aż tak radykalnie duże. To znaczy w przedszkolach są oszczędności większe, bo tutaj było więcej, ale likwidacja placówek przedszkolnych, dwóch w sumie, jeżeli nie liczyć Olszynowej, która w miejsce zlikwidowanej została otwarta, była tylko dostosowaniem liczby miejsc w przedszkolach do realnych potrzeb, niczym więcej. Czyli była po prostu trzeźwą kalkulacją. Myślę, że jeszcze jeżeli chodzi o oszczędności, niewątpliwie jest to efekt większej dbałości o gospodarowanie środkami przez dyrektorów. Tak, stają się bardziej menadżerami, są bardziej odpowiedzialni, bardziej się przyglądają każdej złotówce, bardziej ją liczą i to też się sumuje w konkretne efekty ekonomiczne i tutaj to trzeba je pochwalić zdecydowanie.
Dobrze, a co w planach na ten rok, jeśli chodzi o edukację?
Optymalizacja sieci szkół, tak, dalsza, ale już nie taką metodą, jak robiliśmy to poprzednio, tylko poprzez inne jakby konfiguracje, tworzenie, mamy w planie tworzenie centrum edukacyjnych i to będzie to w związku z nową ustawą dotyczącą szkolnictwa zawodowego. Będą to centra kompetencji zawodowych, powstałe z łączenia określonych placówek w taki sposób, żeby spełniały wymogi ustawy i żeby w tej nowej konfiguracji mogły się stać beneficjentami funduszy marszałkowskich przeznaczonych właśnie na kształcenie zawodowe. Jako centra kompetencji zawodowych będą mogły sięgać po fundusze marszałkowskie, które dla Małopolski przewidziane są w wysokości 100 milionów złotych. To są konkretne pieniądze. Tych centrów w Małopolsce ma być 20, z czego planujemy, i to są już dosyć realne plany w tej chwili, żeby dwa powstały w Tarnowie. Więc sięgnęlibyśmy po konkretne fundusze. Myślę, że to jest dobra droga do optymalizacji sieci szkół, a także racjonalizacji. Sięgamy po fundusze, zachowujemy miejsca pracy, a może nawet zwiększymy, odnawiamy placówki, mamy pieniądze, mamy nowy impuls rozwojowy dla tych placówek. No i nie idą one z naszego budżetu.
A jak to będzie wyglądać w praktyce? To będzie łączenie szkół, nie wiem, likwidacja?
Nie, to będzie łączenie szkół. Mam na myśli Centrum Kompetencji, Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, które powstanie w Mościcach na bazie zespołu szkół ogólnokształcących numer 1 i zawodowych numer 1 i numer 2 i CKU, czyli kształcenia zawodowego i ustawicznego. Takie centrum, w które będzie mogła przeprowadzać kursy kwalifikacyjne także dla dorosłych, kształcić według właśnie już tej nowej ustawy i według nowych kompetencji. Połączone placówki tworzą nową jakość i stają się beneficjentami właśnie środków marszałkowskich i unijnych.
To znaczy, że jakieś budynki będą wyłączone z użytku?
Tak, jakiś budynek prawdopodobnie na Kochanowskiego będzie wyłączony z użytku, natomiast brzydkie takie słowo jest dogęszczone, zostaną pozostałe, czyli powiedzmy, że bardziej ekonomicznie, pełniej, sukcesywniej wykorzystane pozostałe budynki, pewnie odnowione jednocześnie, bo Będą fundusze na to z tychże środków, o których mówię. Mam na myśli jeszcze jedno centrum. Wolałabym bardziej szczegółowo nie mówić, jakie ono będzie, ale prawdopodobnie związane z Centrum Poradnictwa Pedagogicznego i Psychologicznego oraz Doradztwa Zawodowego. I to też jest szansa na sięgnięcie tutaj po środki unijne.
Pani prezydent, a co ze szkolnictwem wyższym? Czy jest szansa na to, że uda się otworzyć te dwa nowe kierunki w Tarnowie?
No, trudno mi powiedzieć w tej chwili, jak to się ukształtuje. Są pewne pomysły dotyczące kierunków artystycznych dalszego rozwoju. Pojawił się pomysł zarzucony na wstępie kierunku związanego z realizacją dźwięku. Są pewne propozycje dotyczące kierunków muzycznych, ale to jest na razie jeszcze w fazie takiej rozważań dopiero, nie ma jeszcze decyzji. Wolałabym na ten temat nie mówić wcześniej. Natomiast chciałabym wrócić jeszcze do tych zmian systemowych, takich optymalizacyjnych w szkołach, ponieważ niektóre z tych zmian i decyzji z nimi związanych będą podejmowane na najbliższej sesji, więc może warto by o nich powiedzieć także. Otóż wygasa w sposób naturalny 19. liceum w zespole szkół nr 4 na Legionów. Od 2 lat tam nie było już naboru i w tym roku jest ostatnia klasa. Natomiast, ponieważ patrząc na to, jak rozwija się tamta okolica, że tam powstaje centrum, powstało i skupia coraz więcej zainteresowanych centrum handlowe, ma się rozwijać jeszcze bardziej, że tam rozwija się budownictwo mieszkaniowe ciągle, doszliśmy do wniosku, że ten zespół szkół należy dowartościować tak, żeby miał wszystkie szkoły i wobec tego w to miejsce niejako, w tę lukę, która powstanie po wygaśnięciu 19 LO, chcemy przenieść szóste liceum, a więc liceum renomowane, które zmienia swój charakter, bo dotychczas było liceum medycznym, a zmieniają się zasady kształcenia medycznego, na innym poziomie ono musi się odbywać. W związku z tym ta szkoła ma szansę zyskać nowy impuls. Nigdy nie miała boiska na przykład, a w tej chwili będzie miała dostęp i do boisk, i do hali, której także była pozbawiona, więc może otworzyć klasy sportowe, może kontynuować ideę ratownictwa medycznego, ma na myśli ratownictwo maltańskie, więc może zyskać nową jakość, a jednocześnie myślę, że nobilitować zdecydowanie zespół szkół poprzez wprowadzenie takiego liceum, które ma swoją określoną tradycję, ma też określony poziom.
Wydaje się to rozwiązanie dobre po wcześniejszych różnych przymiarkach, które nie zyskiwały specjalnej akceptacji na tym terenie. Liczę na to, że ten pomysł spodoba się mieszkańcom osiedla, że przyjmą go z otwartymi rękami i że zespół szkół zyska jakby nowy impuls rozwojowy, liceum zyska też nową jakość, a budynek, który zostanie zwolniony, być może będzie właśnie pod Centrum Kompetencji Zawodowych przeznaczony, bo to byłoby dobre miejsce. To już bardzo daleko się posuwam w zdradzaniu różnych planów, ale to są, jeszcze raz mówię wyraźnie, proszę Państwa, to są plany, to nie są jeszcze decyzje. Te decyzje będą wypracowywane także w porozumieniu z gronem, ale oczywiście one są już dyskutowane i z dyrekcją, i z radami pedagogicznymi wszystkich placówek, które dotyczą. I na drodze takiej negocjacji i zrozumienia i że tak powiem, wspólnego kreowania nowej rzeczywistości, wydaje mi się, że mają szansę być dobrze realizowane.
Pani prezydent, trzecia ELO na 140 miejscu w rankingu perspektyw, pierwsze w trzeciej setce to dobre miejsca?
Mamy taką zasadę, że staramy się nie komentować rankingów, które jakby nie przez nas prowadzonych. I myślę, że to jest dobra zasada, chciałabym być jej wierna. Wobec tego się wstrzymam od komentarza. Natomiast ten wynik oczywiście zmusza do analizy i wyciągnięcia wniosków. I one będą wyciągane, bo muszą być wyciągane.
Pani prezydent, czy miasto jakoś przygląda się sytuacji w szkole podstawowej numer 3, bo chyba pojawiły się tam znowu jakieś problemy?
Tak przygląda się sytuacji oczywiście. Proszę zwrócić uwagę, że miasto, to może jest dobra okazja, żeby o tym powiedzieć. Uważam, że ta szkoła jest dobrze zarządzana. Patrząc na to, co widzę, muszę wyciągnąć takie wnioski. Mam nadzieję, że atmosfera w szkole będzie się poprawiać, bo zawsze wierzyłam i wierzę w to, że rzetelna, dobra praca człowieka i ludzi wcześniej czy później musi zostać doceniona. I liczę, że w tej szkole też się tak stanie. Chcę powiedzieć, że ta szkoła jest przedmiotem naszej troski. Została w ramach termomodernizacji pięknie odnowiona. W tej chwili trwają tam jeszcze prace remontowe wewnątrz. Wiem, że pani dyrektor jakichś tam działań dokonuje także upiększających. Ma ciekawe i ambitne plany z tego, co słyszę. Myślę, że bardzo jest ważne, żeby dobra atmosfera wokół tej szkoły. I ta atmosfera powinna być, bo ona przesądzi o naborze. Ta atmosfera powinna być dziełem wspólnym nie tylko dyrekcji, ale nauczycieli i rodziców. I o to bardzo apeluję. Jeżeli rzeczywiście nauczycielom i rodzicom zależy na szkole, a nie na rozgrywkach personalnych, to powinni wspólnie tworzyć dobry klimat do dobrego naboru do tej szkoły. Odnowiona szkoła, szkoła, w którą inwestujemy, absolutnie szkoła, co do której mamy plany rozwojowe. Dementuję tu definitywnie wszelkie pogłoski o tym, jakobyśmy zamierzali tę szkołę tam, nie wiem, ograniczać, likwidować. Naprawdę, bez jakiegokolwiek uzasadnienia w tym momencie. Bez jakiegokolwiek.
Pani prezydent, myśli pani, że jest szansa na tą dobrą atmosferę? Bo od września minęło już pół roku i wydaje się, że jak na razie no, nic pozytywnego tam się nie dzieje, przynajmniej w stosunkach między rodzicami a nową panią dyrektor.
To jest tam pytanie do rodziców. Ja myślę, że bardzo wiele zależy od rodziców. Ja mam sygnały i to zarówno od rodziców, jak i od nauczycieli konkretnych, którzy osobiście i tutaj zgłaszają nam te takie informacje o tym, że rzeczywiście jest grupa ludzi, którzy tę atmosferę tam podsycają w sposób negatywny, ale jest też grupa ludzi o zupełnie innym nastawieniu do pani dyrektor i bardzo poirytowanych i jakby rosnąca jest ta irytacja działaniami tej grupy. Ja bym się nie chciała tutaj wdawać w jakieś takie rozgrywki, które tam się toczą. Jeszcze raz powiem, ja wierzę w to, że uczciwe działania rzetelne przekonają ludzi do siebie i chcę też wierzyć w to, że naprawdę wszystkim chodzi o szkołę. A jeżeli wszystkim chodzi o szkołę, to będą zabiegać o to, żeby ona jak najlepiej się rozwijała i miała jak najlepszy nabór. No, konflikty międzyludzkie, no proszę Państwa, one są jakoś wpisane w nasze funkcjonowanie. Miejmy nadzieję, że uda się je załagodzić, zostaną przezwyciężone. Ja też o to bardzo apeluję. O to, żeby dać szansę pani dyrektor, żeby dać szansę szkole, bo tu przecież o uczniów chodzi, a nie o grę personalną. Mam nadzieję, że rodzicom też o to chodzi.
Pani prezydent, a co ze szkołą numer 19? Tam też pojawiły się różne problemy, głównie w wyniku zmiany organu prowadzącego, która no, dla większości nie okazała się zmianą na lepsze.
No ale większość w tej szkole została, więc nie wiem, czy nie okazała się zmianą na lepsze. Z moich informacji wynika, że tam się dzieje coraz lepiej. Pierwsze trudności wstępne powoli są pokonywane i myślę, że sprawy idą w dobrym kierunku. Rok szkolny się skończy, to będzie można go jakoś podsumować, a myślę, że najlepsze będziemy widzieć, jaki będzie nabór na następny rok i to zadecyduje. Proszę Państwa, w szkołach niepublicznych na pewno pierwszy rok jest zawsze trudny i zawsze w jakimś sensie jest przełomowy. Drugi i kolejny rok dopiero jest to takie wyjście już na szerszy dziedziniec i z moich informacji, obserwacji i wiadomości wynika, że tak się dzieje w tej chwili, że tam sytuacja się klaruje, staje się coraz lepsza. Miejmy nadzieję, że do końca roku będzie bardzo dobra.
Pani prezydent, a jak będzie wyglądać sytuacja w szkolnictwie za kilka lat, kiedy już mamy pewne informacje, że ten niż demograficzny będzie dosyć spory? Czy teraz się o tym myśli, czy na razie jeszcze nie?
No myśli się o tym, bo właśnie te ruchy, o których powiedziałam, te działania, o których powiedziałam, o tym świadczą, prawda? Komasujemy szkoły w centrach z myślą o tym, że będzie ich mniej, a będą za to realizować nowoczesne potrzeby bardziej i służyć tej generacji, która idzie. To jest pod tym kątem także robione, także te działania są działaniami doraźnymi w tej chwili, jakby w odpowiedzi na nową ustawę i na możliwości sięgnięcia po środki, które istnieją, ale też działaniami perspektywicznymi z myślą o tym, że no, nie możemy rozdrabniać placówek, bo nie będą miały racji bytu niedługo.
Co ze szkołami podstawowymi?
Szkoły podstawowe wydaje się, że są jakby na mapie Tarnowa dobrze rozplanowane. Nie widzę tutaj.
Nie będzie potrzeby zmian w przyszłości?
W tej chwili nie widzę takich potrzeb. Analizowaliśmy sytuację szkół podstawowych i wydaje mi się, że w sytuacji, w której sześciolatki pójdą do szkół, to sieć szkół podstawowych jest jak najbardziej adekwatna do potrzeb, zwłaszcza że będzie jeden rok kumulacji, więc szkoły podstawowe w porządku.